To jest piąty turniej tańca sportowego niewidomych i słabowidzących Śląska Karolinka. Startuje dwadzieścia par. Jest bardzo dużo par wrocławskich, cztery pary warszawskie, cztery pary chorzowskie, para Białystok-Kielce mieszana, para z Tarnowa. Przekrój wieku jest bardzo duży. Najmłodsza para ma siedemnaście lat. Są w tej grupie tancerze, którzy oprócz tego, że są w klubach dla niepełnosprawnych, tak jak my mamy w Chorzowie klub Karolinka, to jeszcze są na kursach tanecznych, żeby doskonalić swoje umiejętności. Oczywiście ci, których stać, bo to jest kosztowny taniec, kosztowna zabawka, no i trzeba na to dużo środków, na treningi, żeby się ubrać, żeby obuwie kupić. No niestety to kosztuje, ale jest piękne, że jest na czym oko zawiesić.
Zaczęliśmy tańczyć pół roku temu. No i tak tu się znaleźliśmy. Nasza trenerka nas wystawiała po prostu na zawody.
Mieliście dzisiaj tremę startując w tym turnieju?
Jakaś trema na pewno była lekka, ale,
Przez cały tydzień. <laughs>
ale trzeba się sprawdzić, no.
No, a to jest taki próbny jakby turniej dla nas, także... No ale było dobrze, ma, mam nadzieję.
Nowe doświadczenie, trochę się pobawiliśmy, o to w tym chodzi.
Co jest najważniejsze w takim turnieju tanecznym dla was?
Dobrze się bawić. I
I się nie denerwować. To jest chyba podstawowa rzecz. I mieć wygodne buty. Tak, to jest bardzo ważne.
Jeżeli chodzi o y, sędziego, to ma obowiązek porównywać pary, a nie ma obowiązku, wręcz przeciwnie, nie może mówić na temat poziomu tanecznego tychże par. To należy do widzów. Sędzia widzi dwie pary i musi powiedzieć, ta w dniu dzisiejszym prezentuje się lepiej od tej. Nie może powiedzieć, ta jest rewelacyjna, a ta jest do niczego. Trochę rozbieżności w punktach widzenia sędziów było.
Pięciu sędziów typuje i większość ocen daje wynik dla, dla konkretnej pary. Czyli na przykład jeżeli któraś z par osiągnęła na pięciu sędziów trzy miejsca pierwsze, to już można powiedzieć, że w tym tańcu ma na pewno to miejsce pierwsze. System y, zliczania ocen daje szansę na to, żeby w miarę obiektywnie wyłonić tą najlepszą parę. Ja nie wiem w tej chwili, kto wygra, ponieważ te oceny były rozbieżne.
Początki i moje, i partnera były no tak jakby osobno. Dopiero właśnie jak zaczęliśmy razem tańczyć, to przez zupełny przypadek mój partner zrezygnował z tańca ze względu na maturę. Chciał się uczyć. Mariusza partnerka wyjechała do Londynu.
Tak, wyjechała do Londynu.
No i w tym samym momencie zostaliśmy bez partnerów. Moim najmniej ulubionym tańcem jest paso doble.
A pana?
A moim tańcem jest jive. Ja mam ich więcej. I ostatnio, osta, ostatnio tango zaczęło mi się bardzo e, podobać i quickstep.
Praktycznie wszystkie są fajne.
Quickstep również. To jest kwestia też i układów. Jakie są układy, e, które ma, da, mają taką możliwość e, jakby rozwoju, prawda? Także też jest bardzo ważne.
Rozwoju i takiego wkręcenia się w muzykę, także praktycznie ciało samo tańczy.
Dokładnie, zgadza się. Zgadza
My to w ogóle jesteśmy taką dosyć specyficzną parą, ponieważ Mariusz jest z Warszawy, ja jestem ze Szczecina, no a trenujemy we Wrocławiu.
Taką... Tak. Dokładnie z Wołomina, także <laughs> my mamy taką, może ja podpowiem, my mamy taką zasadę, idziemy na parkiet i tańczymy swoje. Natomiast jak nas sędziowie ocenią, to nas ocenią. My się jakby y, po prostu staramy e, dać z siebie wszystko. To wszystko.
A wychodzimy z założenia, że naszą główną nagrodę i tak zawsze mamy, ponieważ dla nas nagrodą jest sam występ na turnieju, bo jest to nagroda za ciężką pracę na treningach, gdzie jesteśmy w zwykłych dresach, zmęczeni, potargani, znaczy no ja potargana, <laughs> bo on wygląda zawsze tak samo.
Trzeba się bawić. Tak. Dokładnie, zgadza się.
A tutaj możemy wyjść tak jak, no przynajmniej tak jak ja zawsze o tym marzyłam, w takich pięknych strojach, no i w ogóle w takiej oprawce fajnej.
Tak.